Wiecie, co to jest? Red Ball 4. Dobra, widzicie, przeszedłem, no już, no tutaj Green Hills, no dobra, Box Factory. No więc lecimy z 31 poziomem. Okej. Nie było żadnej historii Hopsa i skok. Uważaj, żeby... Dajesz, baby! Oj, oj, oj. Ej, ej, ej. Oj, oj, oj. Po ostatniej chwili. Czuję, że to naprawdę było niesamowicie szybkie. Naprawdę. Nie wiem. Baby! A, jeszcze gwiazda. Aha, dobra, no. Jak coś nie zdobędę, to potem sobie odpuszczę. Pup, pup. O! Udało się no, zdobyć tego gwiazdora. Halo? Warto! O! Oh my god! A, no nie, no co ja mam teraz zrobić? Oh my god! Oh my god! Oj, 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 oj. Tego jest za wiele! Skocz, skocz! Skocz, babe! B. No i hopsasa! Czy uda mi się? Wow, wow, wow. Ta fabryka jest naprawdę trudna. Ała! Dajesz, baby. Dobra, gwiazdka pozbierana. No, to jest niesamowite. Jak mam teraz to przejść? Zaraz stracę życie. Mamy na razie 4 życia, co mnie, no, nie rozdziwia mnie. Bo wcześniej, no, musiałem sobie zapisać. Ej, ej, ej.
A trzeba go rzucić. A, trzeba go po prostu... Ajajaj, jeszcze straciłem życie. O, a, trzeba go rzucić. Hopsa, hopsa, szybko i... To ten jeden z nich mnie wykończy. <laughs> Prawie mnie się pozbył. Uwaga. O! Za jedno życie no mnie no zadawali. Wow. I pyk. A wczoraj no Red Ball niestety mnie wywaliło i tam było napisane, że zaczekaj do jutra do swoich nowych serduszek. Bo miałeś zero życia. Co mnie naprawdę zdziwiło. To było chyba w pierwszym odcinku. Jeśli nie widzieliście no drugiego odcinka, to zapraszam was no go sprawdzić. Nie, podda się, uwaga, hopsa, hopsa, hopsa. No nie, tego się nie spodziewałem. Jeszcze tylko mnie zapisali tutaj. Tutaj chorągiewkę musieli, no checkpoint musieli tam postawić, a potem byłoby dużo lepiej. Uwaga i pyk. <laughs> Prawie mnie zmiażdżyły te no tłoki. Ej, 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 co to tam było?
Dajesz, baby. Dajesz, baby. Ej! Przerąbane. Ej, gwiazdka! No, udało się. W końcu. Za co lubię. Ej. No nie! No nie, baby. Ej, tutaj musiałem zbierać gwiazdkę. Chodź, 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 chodź. O, prawie go rzuciłem i teraz go rzucimy. Rzućmy go, rzućmy go i... Papa, papa, papa! No nie! Nie rzuciłem go! Powiedziałem papa, papa, powiedziałem papa, kwadrat. O, zrzut! Upada! Więc to chyba był zły pomysł, dobra. Teraz na pewno go rzucę. Bo za innym razem nie musi się udać. Ej, no, no, no nie! Co to ma niby być? Co jest nie tak dzisiaj z tą grą? No, no. Udało się! Udało się! Jakimś cudem! Naciskajmy przycisk. O, o. A! Nie! Zmiażdżyło mnie to! No nie! <laughs> Ale fajne poduszki. To nie są poduszki, tylko przyciski. <laughs> No, udało się w końcu. W końcu. Nie, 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 nie. Skocz. Tutaj na górę. Aj, ej, ty! No jesteś jakiś niemożliwy. Bo nie ten kwadrat mnie denerwuje. <clears throat> No tutaj widać, bo tutaj no, jest tutaj kwadrat, a potem jest szansa. Ła, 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 o.
No nie! Co to ma niby być? Stać! Stać! No nie, no ja nie wytrzymam. No, co jest nie tak z tą grą? No, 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 no. Przecież... Ej! Zmiażdżyło go. Drugiego, pierwszego zbawiłem. Drugiego też. <laughs> I oba naraz wybuchły. O, jeszcze gwiazdunia i idziemy dalej. Uwaga, i. Oj, oj, tutaj się dzieje naprawdę. Nie, dobra, nie tracę czasu, idę szybko. Ej, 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 ej. Dajesz, baby! O, posior? Popychaj mnie. No, po co mi mnie nie popychasz? Tylko... No i udało się, no. Uwaga, i... Co to ma niby być? Dajesz, baby! Bum! Uwaga! Uwaga teraz. Z tyłu. Oj, będzie jeszcze tutaj. Czekajmy na jakiegoś kwadrata. <laughs> Tak! Dostał, dostał raz. Ojej, nie. Nie. No i udało się w końcu, dobra. Dobra. Aha, czyli ten sposób. Au, au, o, 1 na 1. Kto wygra? Jest 1 na 1. Wygrałem ja! Brawo! Nieźle tam nam tutaj poszło. I pauzujące, no zaproszę.